Czy można odwołać testament notarialny zwykłym testamentem pisemnym? Rodzice na kilka lat przed śmiercią zaplanowali, w jaki sposób ma zostać podzielony majątek pomiędzy naszym rodzeństwem po ich śmierci. Zaproponowali sprawiedliwy w ich ocenie podział, przekazali nam tą informację i wyjaśnili, że zajmą się tym za swojego życia, aby w przyszłości uniknąć poróżnienia rodzeństwa. Dla większej pewności sporządzili testament u notariusza. Po ich śmierci okazało się, że odwołali tamten testament przez spisanie przez każdego z nich zwykłego testamentu pisemnego. Czy takie odwołanie jest skuteczne? Czy testament notarialny nie jest silniejszy? To jest jedno z pytań, które zadano mi po opowiedzeniu historii, którą przedstawiłem Ci przed chwilą. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim oraz autorem bloga www.zbyciespadku.pl. Jeżeli nie widziałeś jeszcze mojego bloga, serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia. Odpowiadając na to pytanie możliwie krótko, tak, takie odwołanie jest skuteczne, a notarialna forma testamentu nie ma większej mocy od innych form testamentu, w tym testamentu sporządzonego własnoręcznie. Musisz pamiętać o tym, że testament można odwołać na cztery sposoby wskazane w artykule 946 Kodeksu Cywilnego. Są to sporządzenie nowego testamentu, zniszczenie testamentu, pozbawienie testamentu cech, od których zależy jego ważność oraz dokonanie w testamencie zmian, z których wynika wola odwołania jego postanowień. Kodeks cywilny przyznaje spadkodawcy szczególnie wiele swobody w zakresie wyboru możliwych sposobów odwołania testamentu. Ta swoboda dotyczy także formy, w której może dojść do odwołania testamentu poprzez sporządzenie nowego testamentu. Wybór formy jest swobodny i należy w całości do spadkodawcy. W tym zakresie nie jest zwłaszcza wymagane odwołanie testamentu w takiej samej formie, w jakiej został on pierwotnie sporządzony. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Odwołanie testamentu poprzez sporządzenie nowego testamentu może nastąpić w dowolnej formie. Każda forma testamentu jest w tym zakresie równa, nie ma testamentów silniejszych albo testamentów słabszych. Serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Ja nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim, autorem bloga www.zbyciespadku.pl.